Radio Fiat. Posłuchasz, polubisz. 94,7 FM.
Cyklu FamilyTeam, Caritas FamilyTeam. Taki projekt jest realizowany od pewnego czasu i cieszy się, myślę, coraz większym powodzeniem i coraz bardziej jest rozpoznawalny i o to chodzi. A dzisiaj będziemy rozmawiać o małżeństwach. Właściwie cały czas kręcimy się wokół rodziny, wokół małżeństw. W studiu są ze mną Marzanna Sokołowska z Częstochowskiego Ośrodka Spotkań Małżeńskich. Dzień dobry.
Witam bardzo.
I Emilia Pieńkowska, Związek Dużych Rodzin 3+, Koło w Częstochowie. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Może najpierw powiecie panie o tych stowarzyszeniach, o tych inicjatywach, które reprezentujecie. Co to jest dokładnie Częstochowski Ośrodek Spotkań Małżeńskich, pani Marzanno?
Spotkania małżeńskie przede wszystkim prowadzą rekolekcje dla małżeństw. Są to rekolekcje podstawowe, gdzie zapraszamy wszystkie małżeństwa, niezależnie od wieku, od zaangażowania religijnego oraz od tego, w jakiej kondycji jest to małżeństwo. Inną naszą formą pracy są wieczory dla zakochanych i rekolekcje dla narzeczonych. Prowadzimy również rekolekcje dla małżeństw po rozwodzie i tak samo mamy spotkania pogłębiające. Na tych spotkaniach pogłębiających po prostu możemy kontynuować doświadczenie dialogu, z którym się zapoznamy na spotkaniu podstawowym i możemy wtedy zrozumieć bardziej swoje potrzeby. Inne pogłębiające spotkania mówią natomiast o temperamentach, jakie posiadamy. Mamy również spotkania Nie unikajcie się nawzajem na temat miłości, erotyki i dialogu i spotkania w dialogu z Panem Bogiem.
Mhm.
Organizujemy również spotkania porekolekcyjne, gdzie spotykają się osoby, które już uczestniczyły w rekolekcjach, w tym, aby po prostu dalej kontynuować swój dialog w rodzinie. Organizujemy również turnusy wakacyjne i są to wyjazdy przeznaczone już dla całej rodziny, łącznie z dziećmi, i mają one taki charakter wypoczynkowo-rekolekcyjny.
Rozumiem. Jeżeli dobrze usłyszałam, to tak naprawdę staracie się odpowiadać na potrzeby wszystkich małżeństw, które zechcą z tej oferty skorzystać. Takie ważne, myślę, sformułowanie tutaj pani powiedziała, padło, mianowicie nie unikajcie się nawzajem. To chyba można w ogóle powiedzieć o nas, kiedy żyjemy w rodzinach, tak? Ale o małżonkach szczególnie. Nie unikajcie się nawzajem, bo przecież można i są takie rodziny, są takie małżeństwa, które żyjąc pod jednym dachem doskonale się nie widzą. I to jest niedobre, po prostu.
Dokładnie tak, te małżeństwa przeważnie nie potrafią ze sobą rozmawiać, a my dajemy im pewne takie narzędzie, taki dialog, uczymy ich takiego dialogu, który ma pewne takie zasady na potrzeby naszych rekolekcji: słuchanie przed mówieniem, dzielenie się przed dyskutowaniem, rozumienie przed ocenianiem, a nade wszystko przebaczanie. I zwracamy tutaj szczególną uwagę na słuchanie, dlatego że często słuchamy, co ktoś mówi, ale tak naprawdę się nie słyszymy. Przez to nie potrafimy się zrozumieć, nie potrafimy się podzielić i tym samym też nie potrafimy sobie wybaczać pewnych rzeczy.
Czekam, aż ktoś skończy, żeby powiedzieć swoją kwestię. Tak to często wygląda. Pani Emilia Pieńkowska, Związek Dużych Rodzin 3+. Tutaj już dzieci są od razu wpisane, tak, bo pani Marzanna mówiła o tym, że są takie momenty, kiedy rzeczywiście już rodzina wyjeżdża razem, ale praca jest przede wszystkim z małżonkami. Tutaj jest nacisk i taki kierunek i wsparcie dla całej rodziny, takiej, która ma trójkę i więcej dzieci i rzeczywiście tutaj ten dialog małżonków cały czas jest chyba stymulowany tym, co robią, o co proszą dzieci.
Związek Dużych Rodzin jest faktycznie skierowany zrzesza rodziny, które posiadają trójkę bądź więcej dzieciaków, bądź jakichś członków wspierających, bądź ewentualnie osoby, które same pochodzą z dużych rodzin, ale w Związku Dużych Rodzin najbardziej chodzi o to, żeby też odpowiadać na potrzeby, tak? Więc tutaj będą i jest linia 3+ prowadzona centralnie w Warszawie, gdzie można po prostu zadzwonić po wsparcie jakieś psychologiczne i przeróżne tak naprawdę z różnymi problemami można się zwracać. Są warsztaty dla małżonków dotyczące relacji, są wyjazdy całych rodzin i tutaj w zależności od tego, czego potrzebujemy, to tak pracujemy, tak? Także no też bardzo duży nacisk kładzie się jednak na to, żeby były jakieś warsztaty wychowawcze, żeby nie było to tylko przeznaczone dla całej rodziny, no ale żeby ten rodzic właśnie mógł sam czasem wyjść z tego domu, czy rodzice razem Są organizowane randki małżeńskie i tego typu działania, żeby wesprzeć zarówno rodziców razem, czasami samego jednego rodzica, mamę, tatę, zależy od warsztatów, albo ewentualnie właśnie jakieś inicjatywy z dziećmi związane, bal karnawałowy, jakieś warsztaty całych rodzin.
Mhm. I to jest też takie odpowiadanie na te potrzeby, które się pojawiają. Rozumiem, że i Związek Dużych Rodzin, i Częstochowski Ośrodek Spotkań Małżeńskich, że jesteście w jakiś sposób nastawieni też na słuchanie. Skoro tego słuchania i dialogu staracie się uczyć, to też myślę, że tak działacie. Tak zgaduję. Pani Marzanna.
No na pewno wsłuchujemy się w potrzeby małżeństw i my na przykład proponując jakieś warsztaty, one się cały czas tam troszeczkę modyfikują, zmieniają, bo zmienia się życie, zmienia się czas, więc zmieniają się również potrzeby. Dlatego też właśnie żeśmy zaczęli tworzyć na przykład te rekolekcje pogłębiające, których wcześniej nie było i gdzie właśnie uwzględniamy potrzeby innych osób, które po prostu powiedziały nam, że chciałyby jeszcze przeżyć coś innego.
Mhm.
Oczywiście na tych naszych rekolekcjach widzimy też dużą potrzebę, aby ludziom komunikować to, że wszystko to, co robimy, jest oparte tak samo na naszej wierze i że przy nas, przy naszych rozmowach, przy naszym dialogu zawsze towarzyszy nam Bóg, zawsze po prostu nas wzmacnia, pomaga nam.
Mhm. A jak to jest z tym dialogiem i z tym słuchaniem potrzeb w Związku Dużych Rodzin?
No, u nas jest to trochę na zasadzie takiej walki o to, żeby czas był dla tych rodziców sam na sam, tak? No bo wiadomo, jak się pojawia duża gromada dzieciaków, to razem jest fajnie, ale czasami potrzeba właśnie wyjścia małżonków poza całą tą rodzinę i poprzebywania w dwójkę samemu, więc bardzo fajny jest taki pomysł po prostu. My tak robiliśmy z mężem, że wpisywaliśmy sobie do kalendarza konkretnie, kiedy wychodzimy na przykład na randkę. I wczoraj mieliśmy właśnie w Związku Dużych Rodzin w Kole Częstochowa takie spotkanie organizacyjne i właśnie się wymienialiśmy takimi doświadczeniami, że może faktycznie jedna rodzina zostałaby z dziećmi drugiej rodzinie, żeby oni mogli na przykład z tego domu wyjść, tak, żeby o tą relację jednak zawalczyć, poprzebywać samemu. A dużo też z członków Związku Dużych Rodzin, ja osobiście z mężem byliśmy też w ogóle na rekolekcjach właśnie spotkań małżeńskich, na dialogu małżeńskim, także się tutaj w kuluarach okazało, że tak.
Mhm.
Natomiast dużo też właśnie jest domowego kościoła. No Pan Bóg jest ważny i ta relacja tutaj jest to takie, no podstawa całej tej rodziny. Jak dwójka, jak pomiędzy rodzicami nie będzie tak jak potrzeba, no to będzie ciężko w tej rodzinie. Ciężko, dzieci to obserwują, te relacje są bardzo ważne.
Mhm. Tak, bo dzieci się uczą przez naśladowanie. Do rozmowy wracamy już za chwilę.
FamilyTeam. Projekt jednoczący rodziny. Rodziny dla rodzin. FamilyTeam. Potrzebujesz wiedzy dotyczącej budowania relacji w rodzinie? Potrzebujesz wsparcia w zakresie wychowania dzieci? Przygotowujesz się do małżeństwa lub założenia rodziny? Centrum FamilyTeam jest dla Ciebie.
Powracamy do rozmowy o małżeństwach w ramach dzisiejszego spotkania. O małżeństwach przede wszystkim mówimy o tym, że Częstochowski Ośrodek Spotkań Małżeńskich i Związek Dużych Rodzin 3+ niezależnie od siebie, ale jak usłyszeliśmy, też się trochę dopełniając, odpowiadają na potrzeby małżonków. Trochę tak już padło, jakie inicjatywy są organizowane, jakiego rodzaju spotkania, jakiego typu wsparcie. Czy możecie też ze swojego doświadczenia powiedzieć, panie, są ze mną Marzanna Sokołowska i Emilia Pieńkowska, powiedzieć, co wy osobiście czerpiecie z tych spotkań, a także z ich organizacji później, bo rozumiem, że trzeba coś w sobie przerobić, żeby dawać.
Ja w spotkaniach małżeńskich jestem już od 15 lat i cały czas coś nowego wynoszę z nich, dlatego że stajemy się coraz bardziej dojrzałą rodziną. Najpierw były małe dzieci, później były starsze, teraz wyszły już z domu, a teraz już jesteśmy dziadkami tak naprawdę i zmieniają się nasze potrzeby, zmieniają się nasze problemy. I za każdym razem, jak organizujemy rekolekcje, przygotowujemy się do nich, to przerabiamy to wszystko. Przerabiamy to wszystko i łatwiej jest nam się dogadać. Właśnie się często z mężem śmiejemy, że te rekolekcje to robimy przede wszystkim najpierw dla siebie.
Dla siebie. <laughs>
<laughs> Tak, najpierw dla siebie, a później dopiero dla innych osób.
Mhm. Mhm.
I
Ale to jest piękne to, co pani powiedziała, że często się z mężem śmiejemy, tak, że to tak jest. To widać w tym, nawet w przygotowaniach jakiejś pracy, bo przecież to jest planowanie, to jest modlitwa, to jest pewien wysiłek, myślenie logistyczne także, tak? I w śmiechu widać relacje najlepiej po prostu.
no, dokładnie tak, dokładnie tak.
Mhm. Pani Emilia?
U nas z własnego doświadczenia bym powiedziała, że jako mama taka wielodzietnej rodziny, no to stanęłam przed takim momentem w pewnej chwili, że tak jakby już no wszyscy byli ważni, był ważna rodzina, dzieciaki właśnie, ale ta mama gdzieś tam tak z boku w tym całym zamieszaniu domowym. No i ja przeszłam taką przemianę wewnętrzną, że faktycznie ja też jestem w tym wszystkim ważna. Ważna jest relacja małżeńska. I w momencie, kiedy ta relacja się poprawiła zdecydowanie pomiędzy mną a moim mężem, no to faktycznie stwierdziliśmy, że coś takiego jak Związek Dużych Rodzin jest to trochę taka podobna struktura do naszej codzienności, tak? Że tam czasami brakuje czasu właśnie osobno dla mamy, osobno dla taty, dla nich razem, a to wszystko jest bardzo ważne. I tutaj organizacja czegokolwiek dla związku, Czy to zależy, czy to dotyczy dzieciaków, czy całej rodziny.
Mhm.
Przynosi niesamowitą satysfakcję, ponieważ widać przemiany, no można powiedzieć przemiany czyjegoś życia, tak? Po prostu jak ci ludzie się angażują, te wszystkie duże rodziny, mama, tata, teraz organizujemy świąteczne spotkanie dla dzieciaków, no to wiadomo, że musimy razem tam jakąś salę uszykować, posprzątać, musimy siąść, to wszystko zorganizować. Później będzie bal karnawałowy, pomiędzy właśnie są te warsztaty przeróżne. W czwartek w przyszłym tygodniu serdecznie zapraszamy, mamy klub Rodzica 3+, można przyjść po prostu pogadać. Spotkaliśmy się też z taką informacją, w zeszłym tygodniu do nas dotarła od niektórych rodzin, że oni by potrzebowali grupy wsparcia właśnie takiej, żeby przyjść i to się wpisuje w nasz ten klub Rodzica 3+. No i to wszystko łączy żonę z mężem, łączy rodzinę z dziećmi, łączy te wszystkie duże rodziny razem, że możemy coś razem zrobić. Jesteśmy też takim zrozumieniem jedni dla drugich, że faktycznie nie tylko my mamy problemy, że wszystko można jakoś rozwiązać i się wspieramy nawzajem.
Mhm. Przypomniała mi się teraz Małgosia Nawrocka, która w jednej z rozmów powiedziała takie słowa, że też taką miała refleksję, że nagle gdzie ona jest, tak? Bo było spotkanie autorskie, którego ona była, jej książki, ona była bohaterką, miała mówić o swoich książkach i wszyscy na to spotkanie wychodzili i nagle okazało się, że cała rodzina już jest gotowa, już jest, dzieci są pięknie ubrane, mąż elegancko wygląda, a ona po prostu jeszcze, nie wiem, papiloty, szlafrok czy coś w tym stylu, tak i na samym końcu. I to też jej w jakiś sposób pomogło zobaczenie tego na powiedzenie halo, halo zaraz. W tym momencie to troszeczkę odwrotnie, tak?
No tak trochę to wygląda na co dzień, no bo mama musi zająć się wszystkim, nie?
Mhm.
Tata zawsze gdzieś tam jest, wspiera, ale mimo wszystko jak nie staniemy w takiej świadomości, że faktycznie ważny jest jednak każdy z nas indywidualnie w tej rodzinie, każdy z dzieci, no każdy z małżonków, ale ja jako kobieta też jestem ważna.
Mhm.
Jeżeli ja będę sama ze sobą faktycznie szczęśliwa w taki sposób, że będę czuła się spełniona, no to te dzieci widzą tą radość. Spokojna mama po prostu jest mimo wszystko lepszą mamą, więc warto o siebie też zadbać. I ja jak tutaj Związek Dużych Rodzin w ogóle poznałam tą całą strukturę, to mnie się podoba to, że tu można pracować na wszelakich płaszczyznach, ale dla mnie osobiście to wybrzmienie, że ta kobieta musi być spełnioną mamą. Niech sobie faktycznie będziemy szukać, każda mama będzie miała coś innego, każda w ogóle z nas w związku ma inne talenty, tak? Ja jestem dietetykiem i będę prowadziła warsztaty dietetyczne, koleżanka ma plastyczne zdolności, inna koleżanka jest fotografem, a jeszcze inna organizuje lekcje języka angielskiego. I tutaj każda z nas ma swoje miejsce i my po prostu jesteśmy dla siebie nawzajem wszystkie wsparciem.
Mhm. To jest piękne. Do rozmowy wrócimy już za chwilę.
FamilyTeam. Projekt jednoczący rodziny.
Dzisiaj w audycji FamilyTeam są ze mną Emilia Pieńkowska i Marzanna Sokołowska. Raz jeszcze się paniom pięknie kłaniam. I tak doprecyzujmy na koniec rozmowy to, gdzie jesteście, tak, żeby ktoś, kto nas słucha, chciałby, nie wiem, skorzystać z tego, co robicie, dołączyć w jakiś sposób do tych wspólnot, bo tak można powiedzieć, które tworzycie, żeby wiedział, gdzie was szukać. Częstochowski Ośrodek Spotkań Małżeńskich, gdzie jesteście? I fizycznie, i w internecie, bo pewnie tam też będą szukać wszyscy.
Przede wszystkim w internecie należy wejść na stronę Spotkanie Małżeńskie, bez polskich liter wpisać www.spotkaniemałżeńskie.pl i tam mamy różnego rodzaju terminy rekolekcji, różnych rekolekcji. I wtedy można wejść na ten terminarz i sobie ewentualnie coś wybrać. My fizycznie spotykamy się raz w miesiącu i tylko tam mogą się osoby spotykać te, które już przeżyły te rekolekcje. Można ewentualnie zadzwonić pod numer telefonu, jeżeli się przeżyło takie rekolekcje, a chciałoby się wziąć udział w takich spotkaniach porekolekcyjnych. Ja może podam 600 484 007. A tak generalnie to proszę naszukać w internecie, jeżeli chcą Państwo skorzystać z dialogu małżeńskiego.
Internet wszystko podpowie. A duże rodziny?
Związek Dużych Rodzin 3+, tak, koło Częstochowa funkcjonuje przy parafii Świętej Barbary, obok kancelarii jest jeszcze budynek i tam sobie jesteśmy.
Tak, 3+.
Jesteśmy oczywiście też w internecie na facebookowej stronie Związek Dużych Rodzin 3+ Koło Częstochowa. Można też z nami się kontaktować pod numerem 606 337 88, a ogólna strona jest www.3plus.pl i to jest centrala. I tam będą też informacje wszelkie o różnych warsztatach dotyczących ogólnopolskich.
Mhm. Bo te spotkania małżeńskie to też jest inicjatywa, która jest ogólnopolską.
Tak, to jest inicjatywa ogólnopolska. My mamy w Polsce około 29 ośrodków spotkań małżeńskich i każdy może sobie wybrać, do którego ośrodka chciałby.
Jest mu najbliżej na przykład.
Jest mu najbliżej. Dokładnie tak, dokładnie tak.
Mhm. Można zadzwonić, można napisać, można poprosić o takie indywidualne spotkanie na początek, nie wiem, żeby trochę poukładać, rozeznać swoje potrzeby.
Nie organizujemy takich indywidualnych spotkań.
A jak ktoś bardzo poprosi.
Jak ktoś bardzo poprosi, to mogę udzielić jakiejś informacji telefonicznej.
Przez telefon na przykład. Mhm, mhm.
Na przykład.
A u was?
A u nas można zadzwonić, bądź można napisać do nas i faktycznie, jeżeli będziemy, nie, nawet nie my, jako związek na ten moment tutaj i możliwościom mogli pomóc, to pokierujemy dalej. Co dalej po prostu, gdzie ta osoba może ewentualnie szukać pomocy.
Mhm.
Współpracujemy też z Nazaret, także z innymi instytucjami, które myślę, że bez problemu znajdziemy jakieś rozwiązanie.
Mhm. Trzeba po prostu pytać, szukać, nie bać się tego. Mówiła pani Emilio, o tym, że jest taka potrzeba. Ludzie pytają o grupy wsparcia, o takich grupach też mówiła pani Marzanna. Co daje taka rodzicielska grupa wsparcia?
Chyba siłę do dalszego działania. Można się podzielić swoimi problemami, bo one wiadomo, że są. I jeżeli zostawimy trochę to wszystko, wyjdziemy poza swój ten dom i przyjdziemy na grupę wsparcia, to możemy po prostu posłuchać, że ktoś ma podobne problemy, że znalazł jakieś rozwiązanie. No jednak no my jako duże rodziny no mamy duże doświadczenie w wychowywaniu dzieci, tak? Czasami te problemy są bardzo podobne do siebie, więc dzielimy się też swoimi rozwiązaniami, jak sobie poradziliśmy u siebie.
Mhm.
I wiele razy to po prostu ten człowiek wychodzi już z takim poczuciem, że no, ktoś inny ma podobne problemy, poradził sobie, ja też sobie dam radę.
Mhm. Nie jesteśmy sami, tak?
Tak.
I widać u kogoś rozwiązanie, bo te etapy bycia w problemie mogą być różne. Ktoś już przeszedł przez coś i patrzy inaczej, a my możemy być na początku drogi. I to, że komuś się udało, to jest nadzieja w tym. Tak cały czas myślę o tych słowach, które pani Marzanna powiedziała, że z mężem przede wszystkim okazuje się w trakcie przygotowania, czy później, że te rekolekcje były dla was.
<clears throat> No tak, bo jak już wcześniej mówiłam, <clears throat> jesteśmy na różnym etapie życia.
Mhm.
<clears throat> Przepraszam, i zawsze potrzebujemy takiej rozmowy, takiego dialogu, spokojnego dialogu, żeby ze sobą porozmawiać. Więc dlatego my też przeżywamy te rekolekcje, nie tylko je przygotowujemy, ale także na tych rekolekcjach wszyscy animatorzy również pracują. Pracują nad sobą, pracują nad swoim małżeństwem. Dlatego to nam bardzo, bardzo dużo daje.
Mhm. Bardzo wam dziękuję za to spotkanie. Mam nadzieję, że wszyscy już, którzy nas słuchają i oglądają, bo jesteśmy też na YouTubie, prosimy o subskrypcję, o komentarze, o pytania, o polubienia, o to, żeby posyłać te rozmowy dalej, żeby inni też się dowiedzieli. Myślę, że wszyscy już będą wiedzieć, gdzie was szukać. Marzanna Sokołowska, Częstochowski Ośrodek Spotkań Małżeńskich. Bardzo dziękuję.
Dziękuję.
I Emilia Pieńkowska, Związek Dużych Rodzin 3+, Koło Częstochowa. A ta audycja to, dziękuję, a ta audycja to audycja FamilyTeam, projekt, który realizowany jest przez Częstochowską Caritas.
Dziękuję.
Pięknie dziękuję.